W konferencji o elektromobilności mieliśmy okazję uczestniczyć w miniony poniedziałek w siedzibie Działdowskiego Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej w Działdowie. Na zaproszenie prezesa ze swoimi sztandarowymi produktami odwiedziły nas wiodące na rynku firmy.
Znajdujemy się w PGKiM Działdowo. W dniu dzisiejszym mamy okazję organizować spotkanie poświęcone elektromobilności. Te rozwiązania, które prezentujemy, to m.in. firma Volvo razem z firmą Ecocell, które prezentują śmieciarkę w 100% elektryczną oraz firma Volkswagen, która jedno z aut, które również ma zastosowania użytkowe. Chcemy się zapoznawać z tymi nowymi rozwiązaniami. Mamy nadzieję, że te rozwiązania w dalszej lub bliższej przyszłości będą mogły mieć zastosowanie w naszej firmie. Wiemy, że ta rewolucja elektromobilności, ona przyspiesza znacząco i mamy nadzieję również, że w niedługim czasie będą uruchomione programy, które pozwolą również podejść bardzo efektywnie do procesu finansowania tego typu inwestycji, bo niewątpliwie na dzień dzisiejszy są to rozwiązania dla nas niedostępne, głównie ze względów finansowych, ale w przyszłości mamy nadzieję, że one będą coraz bardziej powszechne, a dzięki wsparciu z funduszy europejskich czy źródeł państwa będą również dostępne dla takich spółek komunalnych jak nasza.
Przed chwilą miałem okazję przejechać się tym dużym samochodem ciężarowym. Jest to nowoczesna elektryczna śmieciarka. Moje wrażenie jest niesamowite. Pomimo tego, że ten samochód jest bardzo duży, o dużym tonażu, to lepiej się nim jeździ niż jakimś nowoczesnym samochodem osobowym. Przyszłość, która nas czeka niebawem, to jest przesiądnięcie się na te samochody elektryczne, które już nie będą tutaj zatruwały naszego środowiska, które będą całkowicie czyste. Niemniej jednak na dzień dzisiejszy jedyną przeszkodą, no niestety są finanse. Te samochody elektryczne kosztują 2 razy więcej niż samochody tradycyjne spalinowe. Niemniej jednak przy pomocy środków unijnych mam taką nadzieję, że jest to już tylko kwestia kilku lat, 2, 3, kiedy po naszym mieście będą jeździły takie ciężarówki, które w niczym nie będą przeszkadzały naszym mieszkańcom, a samochody dostawcze elektryczne będą wykorzystywane przez nasze służby komunalne do różnego rodzaju małego wewnętrznego zaopatrzenia.
Cieszymy się bardzo, że Działdowo dołączyło do miast testujących pojazdy nasze elektryczne. W dzisiejszym dniu można zaobserwować za mną pojazd elektryczny Volvo FE wraz z zabudową firmy Ecocell. Samochód całkowicie bezemisyjny, zabudowa też bezemisyjna. Cóż, wspieramy polskie miasta i polskie firmy, które będą chciały dołączyć do bezemisyjnego transportu ciężkiego albo komunalnego.
Zmiana z samochodów spalinowych na elektryczne nie czeka nas oczywiście od jutra, ale warto już dziś się do tego przygotować. Być może warto zacząć od transportu ciężkiego.